Dobra, widzę, przepraszam, że mi film ucięło, ale no kliknął mnie to. Jesteśmy to samo domu. Dobra. W ogóle zobaczcie, w tym czasie zdobyłam dużo drewna, wzięłam. Oczywiście mogę mieć chlebcia, ale mam tylko tabaku. Więc sobie weźmiemy rzeczy. Tak, na pewno będzie nam potrzebne. To zrobimy sobie chlebek, bo chlebcie nam potrzebne. Chleb to chlebek zrobiony. Chlebek możemy odłożyć z powrotem. Chlebek możemy zabrać albo odłożyć. Więc dobra. Co możemy wziąć stąd? Na pewno to możemy wziąć. To możemy wziąć. I zrobić sobie, nie wiem co. Ale dobra, więc nie wiem, co zrobić. Siekierkę. Jest git. No. Mamy to. I w ogóle ja poszłam jeszcze do Netheru w tym czasie. Zrobiłam to. W ogóle to Enderman znalazłem tu przed domem. Ja go zabijam, ale ja trzy razy zginęłam, nie? No i mam żelazo i jabłko znalazłam przy portalu. W ogóle były dwa portale, ale ja poszłam do dalszego, bo się bałam, że tam nie ma nic. No i tam nic nie było, tylko oprócz pajęczyn i zniszczonego portalu. Więc do jednego mi się nie opłacało iść. Wezmę to. Drewienko. Pięknie. Halo, dajcie mi spokój. Ludzie. Wredni są, nie? Dajcie mi spokój może. No dobra. Później zobaczymy. Dobra. O. Dobra, jestem z powrotem, więc idziemy. Tutaj było najgorsze. A tu naprawiłam błąd. Oj. Dobra, wracam do domku. Ja chciałam mieszkać w kowala, ale nie zamieszkam u kowala. Ale chcę mi spać, ludzie, dobra, nie chcę spać. Spać, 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 spać. Ja się boję naprawdę, bo spotkałam Adama tutaj i tak wystraszyłam go. Ale mogłam inwentory, bo się boję, nie? Mam tyle itemów w tych skrzynkach, że mogę. No patrzcie, dobra. Mogłam włączyć inwentory? Jak mogłam, to dobrze, bo. Dobra, idziemy. Wychodzimy.
Idziemy tam. Tam, tu, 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 tu. Do tego tutaj. Więc dobra.
Nara, ale ty się wyspisz u siebie.
Dobra, już. O, wejdę. Teraz bo muszę M. O. A. Mogę telefon do pokoju?
No.
Dobra. Dziękuję bardzo. Zabieram też ładowarkę. Dobra, w ogóle widzę, że ja później wam pokażę coś, co ja zrobiłam, ale poczekajcie, bo muszę iść do pokoju. Mojego oczywiście. Zapalę tylko sobie światło. O, i zaraz będę grała. Ten telefon musi być podłączony, bo on pada mi powoli. Dobra. Tu nie ma nic, idziemy na górę. Też nic nie ma ciekawego. A. Nie trafiłam. Nie trafiłam. Gdzie mój dom był? Gdzieś tam. Gdzieś o tam. Tu gdzieś. Ten? To nie ten. Tak, to ten. Muszę go jakoś oznaczyć, dobra. Będzie bez tego. Dobra, mi to nie obchodzi, że będzie bez tego. Ważne, żebym wiedziała, który to mój. Tutaj tako będzie. Tu jeszcze będzie dziura. Oj, tak. W mój pułapce utknęłam sama, nie? Ja. Dobra, idziemy. Idziemy do kowala, czy ja tego kradłam? Nie pamiętam. Muszę zobaczyć. Tak tego kradałam. W ogóle zauważyliście, widzę, że tu są dwa domy, że tu była dwójka kowali? Bo dopiero teraz zauważyłam, bo zauważyłam dawno już. O nie, nie, jak ja wejdę. O, weszłam, dobra, skok jestem. Jest, patrz. Ale ma drewno. Ty wie, mądre. Dobrze myślałam. Mamy drewno. Widzowie. Idę spać zaraz. Drewno. No, chciałam wejść przez okno, które zrobiłam. Chcę spać. Dobra. Takie schody będą tutaj postawione. Żeby nikt mi tu nie weszedł, to ja zamykam w taki sposób drzwi. O, widzę, że no, to no naprawdę przepraszam was, że tamten, no, urwało mi po prostu film, bo mi ktoś dzwonił i urwało mi film. Więc przepraszam bardzo. Już coś nawet poszło do mnie. Więc dobra. Później pójdziemy do Netheru pewnie.
Próbowałam podpalić portal 3 razy. Bez zapalniczki udało mi się za czwartym. Naprawdę, to było piękne! Życie. Dobra, pójdziemy do Netheru później. Halo? Widzę, że naprawdę mi się nie chce robić tego speedrunu. Gdzieś jakieś znalazłam pod moim domem. Ale kiedyś to było. Na moim pierwszym świecie znalazłam pod domem nie pod domem portal room, nie? Grałyśmy z moją siostrą. To mi się ciągnąć, to rozkopywałam, to kopałam pod moim domem. No i znalazłam ten end portal. I ja się tak zdziwiłam. To naprawdę to jest jakaś masakra. Jeżeli w Netherze będzie portal, to ja mam dosyć. To ja później będę grać normalne filmy, jak gram po prostu. Bo w speedrunów nie lubię robić, bo dla mnie to jest nieprzyjemne. Podnieśmy zapas górze. Nie lubię robić speedrunów, bo to jest dla mnie nieprzyjemne. Więc tyle powiem. O, konik! Konik! Siema! O, konik. Konika wzięłam. Widzę, naprawdę coś się was przepraszam, jak zobaczycie błąd w filmie, bo po prostu już taka jest to. Obiecałam wam, że na 90 łapek w górę będzie filmik specjalny speedrun. Jest, ale no będzie w dwóch częściach. Mam obsydian. Nie wiem skąd, nie pamiętam skąd. I fajnie. I się skacze po tym. No i fajnie. Ta mi trochę przeszkadza.
Ale spać. Dobra, więc to może być koniec chyba. Dobra, wrócę, jak będzie noc. Dobra, widzowie, witam was. Powiem, tutaj się, no jak widzicie, tu było łóżko. O tutaj, dokładnie. Tu, dokładnie. Dało. A przestawiam je tutaj, nie. Ui, fajnie, fajnie się skacze. Ui. Teraz patrzcie. O. Ale fajnie jest. Bo ja lubię skakać na takich. Ui. Jakieś robiłam speedruna, ale na Twitchu. Streama, speedruna. Dobra. Co wy, jak coś, jak ja zginę, to jest koniec. Naprawdę, jak zginę, to będzie koniec. No. Tylko mam 10, tylko mam 6 prób. Została mi jedna. Bo ja 5 razy zginęłam przez Enderman. Przez Enderman. Jak zginę przynajmniej parę razy przynajmniej. Dzień czy noc? Nie wiem już. Ej. Co się robi? Dzień czy noc? Już nie wiem. To naprawdę. Co się robi? W końcu. Co się robi? Dzień czy noc? Halo? Patrz, jestem magikiem. Mam, patrzcie. No tak, czy wiem. Aha, magikiem jestem. Dobra, to ja... Dobra. Co wie... Przepraszam, jak się film urwie, bo nie mogę, coś urywa film. Ale jak zginę, jak spadnę z dużej wysokości albo zginę przez coś, to koniec już tego speedruna. Teraz to będzie koniec speedruna, bo no zginęłam parę razy i to tam. O, dzień dobry, panie kupcu. Nie tam, tam. Bo tam znalazłam portal, o tam. Tam dokładnie. Tam, o, znalazłam portal, tam, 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 tam daleko. Ale nie wiem, czego znajdę. Po raz kolejny. Tam gdzieś znalazłam portal. Tak, chodzi mi o ten, ale on jest, ale to nie ten, który chcę, o którym myślę. Jak zginę, to koniec, mówię wam. No.
Zginę, to koniec. Nie! Nie! Spierdzielaj. Nie mam nic przy sobie do żarcia, nie? Widzowie. Jak zginę, to mam lipę. A tu już byłam. Ja ten portal odpaliłam, ale zapalniczkę gdzieś wrzuciłam. Albo ją zgubiłam, nie pamiętam. Nie! Spadłem. Idziemy. Idziemy. A się boję, naprawdę, widzowie, to jest strach. Nie! Nie, nie, się nie uratuję, nie? Widzowie, to koniec speedruna, bo bardzo utonęłam. Ale naprawdę, widzowie, ja próbowałam przeżyć to. Ale ja mam takie bugi, że czasami idę do przodu, kopię coś, więc no, albo skaczę. Widzowie, no, niestety. Ale tak już, dobra. Będziemy grać na hardkorze. Dobra, widzowie. Teraz nie ma, że boli. To jest na hardkorze, nie? To widzowie nie ma co boli. Że, nie ma, że boli. Jesteśmy na hardkorze, więc jak zginiemy, to... Wyłączę taki inventory może. Jest mądrzejszy pomysł, widzowie? Czy włączyć, czy nie włączyć? W sumie nie. Nie, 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 nie. Nie, ja się boję naprawdę. Bo się tak męczę. Dobra. Teraz będzie hardcore. Jak zginę, to już jest koniec. Mogę spektatować ten świat. Widzowie, jak zginę, naprawdę, to postawcie znicz. Nie, Krypcio, Krypcio wypadł. Wypierdalaj. Nie, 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 nie. Ała. Jak zginę, to już jest koniec tego świata. Więc no jak zginę na tym świecie, to zapalcie znicz w komentarzach. Idę do portalu. Najwyżej jak zginę, to postawcie znicz w komentarzu. Widzowie, naprawdę się tu staram. Próbuję to przeżyć jak najbardziej, ale jeżeli zginę, to...
To sobie postawcie znicz w komentarzu. Naprawdę się tu męczę, staram. Robię, co mogę. Więc proszę, proszę, postawcie znicz w komentarzu. Ja tu staram się. W ogóle ja tu nic nie kopię. Widzowie, ginę. Kurde. To jest hardcore i ja się bardzo boję. No. Patrzcie, widzowie, jakiś trik zrobię. Patrzcie. Wchodzicie, wracacie do portalu z shiftem i macie tarczę, nie? To patrzcie. Wchodzicie z portem do swojego świata. Patrzcie na to. Halo? Szybciej. Naprawdę się tak boję, widzowie, więc proszę. Halo, szybciej. Ej. Ej. Ej, co jest? Jest hard, a ja powinnam. Ej, widzowie. Jakim cudem? To jest koniec. Nie. Widzowie, naprawdę. To już jest koniec. Nie ma już nic. Wkładam wszystkie itemki, które mam przy sobie. Patrzcie, widzowie. Nie wiem, czy mogę zrobić to. Nie mogę zrobić spektatora. To poczekajcie zaraz. Dobra, patrzcie, widzowie, nie mogę nic robić. Ej. Ej, nie powinnam. A, dobra. Nie mogę niszczyć bloków, patrzcie. Mogę się za to położyć w łóżku. Mogę robić cokolwiek, ale nie będę tego robić. Więc no. Czekajcie, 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 widzowie. Dobra, widzowie, to już jest koniec.
Zobacz.
Przegrałam.
No nie widzisz różnicy?
Nie. Widzowie, to już koniec i...
Ząbek mi.
Bo zginęłam na tam...
Nagrywasz?
Tam w portalu... Nie, to tam było. Tam w portalu. Tam poszłam do portalu, zginęłam, odłożyłam itemki tutaj później. No i to już koniec, widzowie. Więc ja z wami się żegnam. Tylko poczekaj. Widzowie, to już jest koniec, naprawdę. Czekajcie, ja wam pomacham nawet. Pa! To już koniec, widzowie. Na dzisiaj mojego filmu już koniec, ponieważ, no, zginęłam.
Nadia, kokosy.
Zginęłam już. Zaraz pierwszy raz. Pierwszy raz, odkąd nagrywam Minecrafta, to ja pierwszy raz zrobiłam speedruna i zginęłam. No więc, pa pa.